Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy dla was nowy film.
Uwaga, Smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo! Kryjcie się, to Gargamel!
Jak ja nie cierpię smerfów!
Kto się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać. To film dla tych, co się lubią bać. Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was. I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy nowy film.
Smerfy. Trufle dla wszystkich.
Niech pomyślę. Dwie łyżki pyłku stokrotki i szczypta suszonej paproci.
Papo Smerfie!
O!
Papo Smerfie!
Co się dzieje, ważniaku?
No, no, chciałem się zapytać, czy tropiciel już wrócił z truflami.
Nie, ważniaku, tropiciel jeszcze nie wrócił z truflami. Kiedy wróci, na pewno dowiesz się o tym pierwszy.
La, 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 la. Cześć, łasuchu. Co się stało? Nie jesteś głodny? Twoje ciasta wyglądają tak smerfnie.
Nie. Jak mogę jeść ciasto, kiedy myślę o zapiekanych truflach, o pasztecie z truflami i o jajecznicy?
Och, doskonale cię rozumiem. Trufle są takie dobre.
Co ty opowiadasz? Trufle są absosmerfnie najwspanialsze i najsmaczniejsze na świecie.
Nie cierpię trufli.
<clears throat> Wiersz Kocham trufle poety Smerfa. Kocham trufle za ich smak. I król chętnie by je jadł z łyżeczką musli, z lodami też. Już myślę, gdzie je jeść. Hm. <clears throat> Trufle mają smerfny smak. Uwierzcie mi, smakują tak. I z jajecznicą, z sosem i bez. Kocham trufle, są the best.
Trufle mają smerfny smak, uwierzcie mi, smakują tak. Z musli, z lodami, z szynką też. Uwielbiam trufle, kocham je jeść. Mm. Trufle są przysmakiem mym, za nimi pójdę w ogień i w dym. Czy z jajecznicą, z sosem, czy bez. Kocham trufle są the best, the The best!
Nie cierpię trufli. Przemocy też nie cierpię.
Hmm. O nie, nowa zmarszczka! Och, papo Smerfie, papo Smerfie! Papo Smerfie, papo Smerfie! Czy tropiciel wreszcie przyniesie trufle?
Ech, tak, Lalusiu, wkrótce tu będzie.
Och, co za smerfność! Potrzebuję trufli do truflowo-błotnej maseczki.
Truflowo-błotnej?
O, już jestem blisko. A, zaraz będę w domku. La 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 la. O. La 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 la. La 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 la. Ja!
Trufle się zbliżają! Trufle się zbliżają! Trufle, trufle!
Cześć!
Chcemy trufli! Chcemy trufli! Chcemy!
Witaj w domu, tropicielu. Czy przysmerfowałeś nam dużo pysznych trufli?
Właściwie tak, choć miałem małe smerfnięcie z klakierem i...
Ach jej, patrzcie, w torbie jest dziura.
O nie, torba jest pusta! O nie!
Czy to oznacza, że nie ma tu trufli?
Cóż, udało mi się ocalić jedną. Tylko jedną.
Co?
Stop! Stop! Co się tu smerfuje?
Papo Smerfie, tropiciel przysmerfował tylko jedną truflę.
Więc trzeba się podzielić.
Właśnie miałem to powiedzieć, papo Smerfie. Trzeba się zawsze dzielić sprawiedliwie i dlatego ja...
Och, cicho bądź, ważniaku.
ja...
Możemy zrobić tylko jedno. Podzielić trufle po kawałeczku dla każdego smerfa.
Tak, tak, racja, no tak.
Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie i dla ciebie. I dla ciebie.
Rozumiem, że trzeba się dzielić, ale to jest śmieszne.
Smerfujemy równo, osiłku. Następny.
Dziękuję, papo Smerfie. Ha, to niesprawiedliwe. Osiłek dostał smerfniejszy kawałek niż ja.
Żartujesz sobie. Mój kawałek jest taki mały, że nawet się go nie czuje.
To niesprawiedliwe.
Mój jest mniejszy.
Tak,
Cisza! Słuchajcie, Smerfy. Skoro nikt inny nie chodzi po trufle, tylko tropiciel, musicie się zadowolić tym, co wam przysmerfuje.
No nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Nie, nie.
Tylko tropiciel umie wysmerfować trufle, papo Smerfie.
No cóż, jesteśmy od niego uzależnieni.
Pomyślmy, a może trzeba go poprosić, żeby was nauczył, jak szukać trufli.
Genialny pomysł, papo Smerfie.
Więc nauczysz nas. Och, dziękuję, tropicielu.
Cóż, ja, ale ja nie, nie wiem, jakby to powiedzieć, <laughs> ale, ale no jakby... Jesteśmy na miejscu, trufle! A niech to, spokojnie, smerfy! Wystarczy dla wszystkich smer...
Ach, wspaniałe!
Jeszcze jedną!
Trufle wspaniałe, smerfastyczne.
Tutaj jest mnóstwo trufli.
Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta.
O, tropicielu! Tropicielu, co się stało?
O rety, wygląda bardzo niesmerfnie.
Ojej, i co my teraz zrobimy? A co to?
Ach, to tylko zwyczajne świnie. Papa Smerf mówi, że ludzie używają świń do szukania trufli.
Jesteś pewny?
Ależ oczywiście świnie uwielbiają trufle, więc je smerfują. A potem ludzie zabierają trufle świniom i... Hej! Zaczekajcie na mnie!
Złodzieje trufli! Za nimi!
Tutaj jesteśmy bezpieczni.
Och, biedny tropiciel! Smerfnął wielkiego guza.
Ojeju, Smerfetko, lepiej zanieśmy go do domu. Papa Smerf znajdzie jakiś lek.
A, a, a w którą stronę do domu?
Tamtą! O, nie, nie.
Zastanówmy się. Smerfowaliśmy tam, ale usłyszeliśmy świnie i musieliśmy smerfować tutaj.
Nie możemy wrócić tą drogą. Ludzie mogą nas zobaczyć.
Tropicielu, obudź się, proszę. Musisz pokazać nam drogę do domu.
E, o, witajcie.
Ach, tropicielu, co za szczęście, że znów jesteś cały smerfny.
E, e, gdzie ja jestem?
Myślałem, że ty nam to powiesz, tropicielu.
Tropiciel? Co za tropiciel? A wy kto?
My?
To kto? Och, wielki Smerfie stracił pamięć. Och, już nigdy nie wrócimy do domu.
Przestań beczeć, tropiciel nie jest sam. Ja smerfnę drogę do domu. Chodźcie za mną. Papa Smerf zawsze mówi, ważniaku, jesteś najmądrzejszym smerfem i jak zajdzie potrzeba, pokierujesz smerfami, bo... Hej, hej, zaczekajcie na mnie! Słyszycie? Hej! Ach!
Ojej, nie!
Co się stało, Smerfetko?
Tropiciel zniknął.
Jak to?
Och, musimy go znaleźć.
Tak, stracił pamięć.
Ty sprawdź tam.
A ja tutaj.
Nauczymy tych złodziei, żeby nie kradli naszych trufli. Zabrać ich do króla!
Jakie to okropne. Nie pamiętam nawet, jak się nazywam. Co ona mówiła? Trębacz, tułacz, turek, tkacz? Mm-hmm.
Więźniowie do króla! A, a kogo mi tutaj przyprowadziłeś? To złodzieje, o królu, złodzieje trufli! A, kradną moje trufle, więc ich ukarać.
Och, nie wiedzieliśmy, że to twoje trufle, wasza wysokość.
Ani słowa! Wszystkie trufle należą do Knaka, czyli do mnie.
Ależ to bardzo niesmerfne. Przecież nie zjesz wszystkich trufli, prawda?
A, a, e. Jeść trufle? Fu! Nigdy nie jemy trufli. Mają paskudny smak. Zabieramy je na wyspę na jeziorze śmierci.
A, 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 a po co to robisz?
E, bo coś uwielbia trufle i bardzo się cieszy.
Coś, ale co?
Potwór bez imienia.
Chcecie nas tutaj zostawić?
Ojeju, jak się śpieszą, żeby stąd odsmerfować.
Tak, ale ciekawe czemu.
A, gdzie ja widziałem te śmieszne niebieskie ludziki, spufy, a może slufy, sofy? Tak jest, slufy.
Niech pomyślę, dwie łyżki pyłku stokrotki i szczypta suszonej paproci.
Papo Smerfie, papo Smerfie!
Nie, znowu, no co się dzieje, osiłku?
No mów, o co chodzi?
Wybacz, papo Smerfie, zastanawialiśmy się.
Kiedy tropiciel wróci z truflami, tak?
Tak, skąd wiesz?
Bo zgadłem. Słusznie się martwisz, osiłku. Tropiciel i reszta już dawno powinni wrócić.
Zawołam Smerfy.
Hmm, niech pomyślę. Na Smerfa były tu, ale nie same.
Do kogo należą te ślady, papo Smerfie?
Do truflowych troli. Niestety nie sądziłem, że tropiciel posmerfuje tak daleko na południe, bo bym go ostrzegł.
Trole są niesmerfne, prawda, papo?
Tak, zgrywusie, i to bardzo. Zbierzcie trochę trufli, przydadzą się podczas rozmów z trollami. Szybko!
Halo! Halo, slufy! A może smufy? Nie, smify. A, a może spufy? Nie, smufy.
Hej, tropicielu, jesteś jednym z nas, pamiętasz?
Widzę, że tropiciel mocno uderzył się w głowę. Zdaje się, że ma amnezję.
Amnezję?
Ojej, ale jestem głodna.
Ty jesteś głodna, a co ze mną?
No, ja mam coś do przesmerfnięcia.
Trufla.
Zo, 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 ba, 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 zo, zo,
Co, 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 co to było? Co?
Masz na myśli potwora bez imienia?
A, uwaga! Znowu smerfuje potwór bez imienia!
Czy ktoś jeszcze ma trufle?
Oczywiście, że nie mam. Może mam jedną albo dwie. Na pomoc! Postaw mnie, potworze! A, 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 ajej, jej, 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 jej. A.
Smerfie ważniaku, czemu schowałeś trufle i nie podzieliłeś się z nami?
E, wiesz czemu? Smerfowałem je na niesmerfny dzień. <laughs> I całe szczęście, co?
Myślę, że to wejście do jaskini truflowych trolli.
Jak się tam dostaniemy, papo Smerfie? Wiem, jak smerfnąć, papo Smerfie. <laughs> Hej, straszydło!
A ty co tutaj robisz?
Mam dla ciebie prezent! <laughs> Proszę.
Prezent? Ja, szybciej, szybciej!
Smerfnijcie tylko, ale trufli!
Ojej, słyszałem o truflach, prawda?
Cii, idziemy? Może zaprowadzą nas do smerfów.
A niech mnie co...
Zostawcie tutaj trufle. Jeśli mu nie starczy, niech zje smerfy z wyspy.
O wielki smerfie, patrzcie!
Szybko! Nasze smerfy są na wyspie. Musimy je wysmerfować, zanim się coś stanie. Chyba wiem, jak to zrobić. To powinno wystarczyć, Zgrywusie. Smerfnij trufle. Zgrywu się!
Och, bardzo dobrze, bardzo dobrze!
Smerfnij jeszcze jedną i smerfuj dalej.
Mam nadzieję, że papie Smerfowi nie skończą się trufle.
Nie tylko ty się martwisz.
Czuję bardzo dużo trufli. Czy może mufli?
Szybciej! Potwór może wrócić w każdej chwili.
Och, jesteśmy uratowani!
Hip, hip, hurra dla Placusia i Osiłka!
Niestety to już ostatnia, papo Smerfie.
Miejmy nadzieję, że potwór już się najadł. Teraz musimy posmerfować do pomostu. Chodź, tropicielu. Tropiciel? Tropiciel? Dokąd on posmerfował?
Mm, mm, jaka smaczna pufla! Skąd się tu wzięła? Mm, mm, mm.
To za szczęście, że się udało.
Och, papo Smerfie, jak smerfnie cię widzieć!
Uciekajmy stąd!
Chodźmy!
W nogi!
Jeszcze nie, moje smerfy.
Uciekajmy!
Musimy odnaleźć tropiciela.
Tropicielu, hej, tropicielu!
Tropicielu, gdzie jesteś?
Cicho, cicho, bo trolle was usłyszą.
Więźniowie uciekli?
Papo Smerfie, nadchodzą truflowe trole!
Gdzie jest tropiciel?
Halo? Może pufle? Kto chce?
Wszystkie smerfy do łodzi to jedyna szansa. Odpływamy.
Tam są, a niech to za nimi! I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa.
I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa.
Papo Smerfie, potwór bez imienia!
Wiosłujcie! Wiosłujcie! Tropicielu, szybko smerfnij trufle, a raczej pufle.
O, pufle, tak, tak, niech spróbuję, jakie dobre. Masz tu, panie potworze, będziesz miał ucztę. A, widzę, że lubisz pufle. <laughs>
Tak, ale pamiętajmy o trollach. Smerfujcie dalej. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa.
I dwa, i raz, i dwa, o, raz, i dwa, i dwa. O, zbliża się potwór, dajcie trufle! Trufle zniknęły, o królu! Zniknęły? Smerfy złodzieje ukradły nasze trufle! O, o, płynąć na pomoc! Płynąć, płynąć, płynąć!
I dwa, i raz, i dwa.
Dobrze, że tropiciel zabrał trufle z łodzi. Nie mieli czym nakarmić potwora.
Tropiciel?
Widzę, że z tobą źle. No, tropicielu, odzyskasz pamięć po powrocie do domu. A teraz smerfujmy stąd.
O, o nie, znowu zbrodnia!
A niech mnie smerf, co za przejażdżka. Niech pomyślę. Dwie łyżki pyłku stokrotki i szczypta suszonej paproci. No.
Ech, cześć, tropicielu! Pamięć już ci wróciła.
Jaka pamięć?
O, nie przejmuj się. Papa Smerf pracuje już nad eliksirem.
Hej, Ciamajdo!
Mm, mm, mm.
Podaj deskę!
Dobra, osiłku. Wybacz, tropicielu, muszę iść.
Tropiciel? To ja! To ja! Hej, to ja! Jestem Smerf Tropiciel! <laughs>
A więc zgodnie z planem, pracusiu.
Halo?
Chłopaki, to co, idziemy?
A dokąd mamy iść?
Dokąd smerfować trufle? No tak, a lubicie trufle? Trufle są takie smerfne, trufle są takie dobre, trufle są zdrowe, smaczne i smerfne, trufle są takie... A... O, ciekawe, co mają przeciwko truflom.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Stanisława Dziedziczak. Montaż i dźwięk Jakub Milencki. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Wiesław Michnikowski, Halina Chrobak, Mieczysław Gajda, Andrzej Gawroński i inni.